Myślę, że jeden z najlepszych tygodni mojego życia.
Było cudownie. Nauczyłam się wielu rzeczy, poznałam wspaniałych ludzi i będą to niezapomniane chwile.
Za nami cztery tygodnie intensywnej, ciężkiej, ale kreatywnej pracy. Przeszkoliliśmy prawie dwustu animatorów.
Podczas tych czterech tygodni byliśmy świadkami pięknych przemian. Pięknych dlatego, że młodzi ludzie każdego dnia szkolenia po prostu stawali się lepsi.
Jesteśmy w gorącej Turcji i tutaj naprawdę to szkolenie ma ręce i nogi. Czujemy się jak w pracy.
Atmosfera, trenerzy, ludzie, wszystko było cudownie.
Dura, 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 dura.
Uwielbiam pracę z dziećmi, uwielbiam to, że możemy razem uczyć się przez zabawę, dlatego właśnie chcę zostać animatorem.
Aby być animatorem, trzeba być po prostu otwartym człowiekiem, energicznym i tutaj jest takich ludzi pełno.
Mimo że jestem zmęczona, to czuję to taką energię płynącą od wszystkich.
Czuję, że to jest coś, co chcę robić w życiu.
To szkolenie skończyło się niesamowitymi nowymi umiejętnościami, jakie nabyli nasi uczestnicy. Organizują wspaniałe animacje dla dzieci, doskonałe animacje dla dorosłych i jestem przekonana, że będą fantastycznymi animatorami w Figloklubach Rainbow.